Zapraszamy na ostatni mecz czwartej Ligi, po polskiej, tak. Ligi Mistrzyń. Tradycyjny wolny stawiamy gdzie? Prawy górny róg. Lewy nad murem bym waliła. No widzisz? E! Czy pan sędzia ma kartki? O kurde, Piszcie w komentarzach, kto wypowiedział te słowa. Czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca szkiełko i oko. Stolica kultury, sektorka. A jak chcę mówić szybko, tak jakbym... Do to żemborkiem, i gol! No to jednak to nie jest takie proste. Czy to jest ten film z cyklu Ta jedna koleżanka-komentatorka? Pani Tokarska, Pani Możejko, idę po Was. Czy czujecie mój oddech na plecach? Koniec pierwszej połowy. Koniec! Zaczekajmy no, się z Państwem. Aleksandra Lampa! B. Nie mam takiego fajnego nazwiska, niestety. Tak, oczywiście, Możesz masz zdjęcie. Gdzie się dynastie. podpisać? To no ruch. ciężko, jest strasznie ciężko, lotnisko po prostu. Dzień dobry, w No, ja to wiem. To ze wszystkich świętych zostało. Kiedy no. o 11.30 masz grobinkę o <grym> mam, mam kota w samochodzie. No, chyba nie dla nas długo. Nie, nie, to jest niewykorzystane sytuacja. lubię się mszczo... Mszczy... Mszczy... Mszczyć. mszczyć. wie, jakie jest łatwiejsze słowo od mścić? Boomer. Co ty tu robisz? Aż już nie Be... Masz PES 2000 przecież. A 92 się urodziłam. Bez butów. Proszę Państwa, znajdujemy się w Tarnowie. Koleżanka tutaj grała. Państwo patrzą, żanka bez butów chodzi. Mamy karny, nie wiemy za co. Kończył się mecz z tym rzutem karnym. No i co proszę Państwa, Jest też jest dzień. Idziemy na ósmym do roboty, tak? Życie jest nowelą. Żanka się nie pogodziła, czeka na trzecią połowę.